Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie, w którym odpowiadam na Wasze pytania, które pojawiły się w grupie Dieta, Odchudzanie, wymieniamy wiedzę i doświadczenia. Te pytania pojawiły się zarówno bezpośrednio pod moim postem, jak i zostały wysłane do mnie w wiadomości prywatnej. Za wszystkie pytania dziękuję i postaram się na wszystkie tematy odpowiedzieć, wszystkie tematy poruszyć. Tak więc zapraszam do śledzenia tych filmów. No i zaczynamy. Pytanie numer jeden. Dzień dobry. Chciałabym wymodelować pośladki. Oglądałam film, w którym jedna z youtuberek mówi, że da się ładnie wymodelować pośladki samym szybkim marszem. Czy to prawda? E, więc tak. E, za ruch e, naszego ciała podczas poruszania odpowiada e, grupa mięśni kulszowo-goleniowych i mięsień pośladkowy wielki. Z tym, że mięsień pośladkowy wielki nie pełni istotnej roli w samym procesie poruszania. Włącza się on dopiero jako dodatkowy mięsień podczas no, tych ciężkich marszy, czyli dodania obciążenia. Tak? Krótko mówiąc, odpowiadając na Twoje pytanie, sam marsz to za mało, żeby wymodelować pośladki. Jak słabo ten pośladek pracuje, możesz sobie sama sprawdzić, dotykając pośladka podczas chodzenia. Zobaczysz, że ten mięsień nie napina się jakoś specjalnie, jego praca nie jest duża. Główną rolę tutaj wykonuje, główną pracę wykonuje mięsień kulszowo-goleniowy, grupa mięśni kulszowo-goleniowych i to ona jest głównie odpowiedzialna za poruszanie, natomiast mięsień pośladkowy wielki włącza się dopiero do pracy podczas dodania obciążenia, czyli podczas no, zwiększenia tej pracy, którą musi wykonać i odpowiada za no, podciągnięcie biodra i wyprostowanie sylwetki. Także w procesie modelowania sylwetki nie stosuje się takich ćwiczeń jak marsze, żeby ten pośladek jakoś modelować, te pośladki jakoś fajnie ukształtować. Wykorzystuje się ćwiczenia z obciążeniem, z dużym obciążeniem, takie jak martwe ciągi, martwe ciągi szczególnie na prostych nogach, wykroki z, z hantlami, ze sztangą. Tych ćwiczeń jest naprawdę wiele i każde daje lepsze rezultaty niż sam marsz. Pytanie numer dwa. Czy jeśli moje dzienne zapotrzebowanie na kalorie wynosi około dwa tysiące kilokalorii, niska aktywność fizyczna, waga w normie sto sześćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, czasem jazda na rowerze, ale do tego codziennie trochę trening interwałowy, plus minus sześćset kilokalorii, bo bardzo mi się to spodobało, a chciałabym utrzymać wagę, to po prostu dodać te sześćset kilokalorii do, do, do codziennego zapotrzebowania? Pozdrawiam.
Tak, tutaj do, mamy do czynienia z tak zwanym zachowaniem homeostazy energetycznej organizmu, czyli krótko mówiąc równowagi. Suma wydatków musi być równa temu, co do organizmu dostarczamy, czyli krótko mówiąc, tyle kalorii, ile dostarczymy, musimy spożytkować, musimy wyjść na zero. Jeśli bilans energetyczny będzie dodatni, wtedy będziemy tyć. Jeśli bilans energetyczny będzie ujemny, będziemy masę ciała tracić. Odpowiadając na Twoje pytanie, do każdej aktywności fizycznej tego typu musisz dobrać odpowiednią dietę. To znaczy, jeśli aktywność fizyczna spala około sześćset kilokalorii, czyli musisz to uwzględnić w swojej diecie, czyli najprościej dodać te sześćset kilokalorii. Tutaj jest kwestia jeszcze no, prawidłowego obliczenia zapotrzebowania energetycznego, ale tutaj, tutaj to no, temat jest dosyć bardzo rozległy i na pewno no, w jednym odcinku tego nie, nie, roz, nie rozwiążemy. Ale tak, musisz dodać to, co spożytkuje Twoja aktywność fizyczna, czyli tyle, ile wydatkujesz energii, musisz dostarczyć, żeby wyjść na zero. Krótko mówiąc, musicie bilansować menu każdego dnia, tak? Czyli jeśli aktywność w poniedziałek jest mniejsza, bilansujecie poniedziałek pod tym kątem. Jeśli we wtorek aktywność fizyczna jest większa, musicie tam tyle kalorii dodać i każdy dzień analogicznie tak samo. Czasami jest tak, że muszę bilansować siedem dni w tygodniu, ponieważ osoba każdego dnia wykonuje inną aktywność fizyczną, inny trening, czy to podczas modelowania sylwetki, czy podczas redukcji. Te treningi są różne, różne jest zapotrzebowanie, więc no, analogicznie muszę tą dietę dostosować do konkretnego dnia i każdy pacjent jest tutaj traktowany indywidualnie. Dlatego tak nie, takie, tak złe są wszelkie, wszelkiego rodzaju programy, królewny, śnieżki, księcia, myszki Miki i tak dalej, w którym dostajecie gotowe jadłospisy niezbilansowane pod kątem energii, pod kątem mikro, makro składników. Dieta dla każdego jest dietą do niczego. Taki prosty przykład. Zobacz, jak często, ile czasu zajmuje wybranie butów. Tak? No, nie, nie, nie bierzesz butów od koleżanki, bo, bo ci je daje i nie chodzisz w nich. Mimo tego, że są za duże, są jej, nie są w ogóle do ciebie dopasowane, boli, boli cię to, ale chodzisz, nie? Tak nie robisz. Natomiast dietę bierzesz od koleżanki, od kolegi, bądź od kogoś z internetu, kogo <laughs> nawet nie znasz, nie wiesz, kto to jest. Płacisz mu za to pieniądze, dieta nie jest dostosowana do ciebie, nie jest zoptymalizowana pod kątem twojego stylu życia, ale ją stosujesz. No, możesz. Tylko czy to ma sens? Idziemy do następnego pytania. Pytanie numer trzy. Czy istnieje coś takiego jak zwolniony metabolizm? Często spotykam się z opinią, że jeśli będzie się jadło poniżej podstawowej przemiany materii, to metabolizm zwolni i zamiast chudnąć, to możemy nawet tyć. A co jeśli przez przypadek znajdę się na bezludnej wyspie i nie będzie, nie będzie nic do jedzenia, zanim nauczę się polować lub znajdę odpowiednie owoce do jedzenia? Czy będę coraz grubsza? Podzielimy sobie te pytania na dwie części. Pierwsza. Czy istnieje coś takiego jak zwolniony metabolizm? Oczywiście istnieje i mamy z nim do czynienia na przykład przy niedoczynności tarczycy. Wtedy te procesy biochemiczne zachodzące w organizmie postępują wolniej. Podstawowa przemiana materii ulega obniżeniu. Czym jest podstawowa przemiana materii, czyli tak zwany P P M? P P M jest to ilość energii, którą dostarczasz do swojego organizmu, a w zasadzie powinna być dostarczana do twojego organizmu w celu zachowania podstawowych funkcji życiowych, takich jak no, trawienie, oddychanie, oddychanie, czyli te funkcje, które no, twój organizm cały czas wykonuje i musi mieć do tego energię. Do tego oczywiście podstawowa przemiana materii nie jest liczona w jakimkolwiek wysiłku fizycznym, tak? Czyli jest w stanie spokoju fizycznego, psychicznego, krótko mówiąc, leżysz, pachniesz i tylko to i na to potrzebujesz energii. Do tego musisz oczywiście brać pod uwagę, że nie każdy ma takie życie i, i część z osób <laughs> wykonuje jednak jakieś treningi, aktywności dnia, dnia codziennego. I tutaj wchodzi pojęcie całkowitej przemiany materii, czyli P P M plus aktywność fizyczna dodana, czyli aktywność dnia codziennego plus jakieś treningi i tak dalej. Pojawia się tutaj również pojęcie współczynnika P A, czyli współczynnika aktywności fizycznej w zależności od źródeł od jeden, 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 cztery do dwa, cztery nawet, nawet więcej. Tutaj, tutaj jest to uzależnione od tego, z kim mamy do czynienia. Oczywiście ten poziom wyższy, najwyższy, to jest poziom mistrzowski, olimpijski, zawodników, no, osób, które trenują zawodowo, zawodników, a im niżej, tym bardziej amatorsko, poziom taki najniższy, ten powiedzmy jeden jeden, jeden dwa, to jest taki poziom no, leżenia w łóżku szpitalnym, powiedzmy, i, i, i tyle, bez jakiejkolwiek aktywności dodatkowo fizycznej. E, odpowiadając na Twoje pytanie, Na drugą część. Często spotykam się z opinią, że jeśli będzie się jadło poniżej podstawowej przemiany materii, to metabolizm zwolni i zamiast chudnąć, to możemy nawet tyć. Mówiłem o tym już wcześniej, o, o homeostazie energetycznej, czyli jeżeli dostarczamy więcej energii niż potrzebujemy, to tyjemy, jeśli mniej, to chudniemy. W warunkach fizjologicznych oczywiście tak to wygląda. Nadpodaż kalorii powoduje tycie. Koniec, kropka. Chudniemy od e, ujemnego bilansu energetycznego. Koniec, kropka. Podjęłaś tutaj, e, zaczepiłaś o bardzo ważną kwestię, jaką jest adaptacja organizmu do treningu. Część z osób myśli, że jeżeli zaczyna przygodę z odchudzaniem, z treningiem i zaczyna wykonywać jakąś aktywność fizyczną, to tą aktywność fizyczną może wykonywać przez całe lata tą samą i ta aktywność fizyczna będzie powodować takie same przyrosty masy mięśniowej, takie same efekty odchudzające. Ten organizm będzie spalał tyle samo kalorii. Generalnie ćwiczymy tylko z panią Iksińską boczki bądź tam jakieś truchty, przysiady, brazylijskie pośladki i cały czas możemy na tym jechać i będziemy wyglądać z miesiąca na miesiąc lepiej. Tak nie jest. To jest, to jest głupota i niestety fizjologii nie da się oszukać. Adaptacja organizmu przebiega na wielu płaszczyznach, między innymi adaptacji tkanki mięśniowej, układu kostno-stawowego, układu oddechowego, układu hormonalnego. Tutaj szczególnie jest to widoczne u osób trenujących siłowo, mniej u osób trenujących wytrzymałość. Tutaj te zmiany hormonalne układu hormonalnego u osób ćwiczących z obciążeniem są większe, natomiast no, niewielkie, jeśli chodzi o ćwiczenia wytrzymałościowe i oczywiście dochodzi adaptacja metaboliczna. Musimy sobie powiedzieć, że spalamy kalorie zarówno podczas wysiłku fizycznego, jak i bezpośrednio po nim, tak zwanym, tak zwany, mówi się o tym, że to jest tak zwany okres restytucji, czyli tego odpo- odpoczynku. Przerywamy aktywność fizyczną i wtedy też spalamy kalorie. Oczywiście no, tutaj w zależności od wykonywanego treningu te wartości będą różne. Co więcej, przypuśćmy, że zaczynasz biegać. Na początku twoje bieganie godzinne to koszt powiedzmy około, nie wiem, powiedzmy czterysta kalorii strzelam, bo nie wiem, w jakim tempie biegasz.
Na początku spalasz czterysta kalorii i zakładasz, że będziesz te czterysta kalorii spadać, spalać non-stop. Tak też pokazują niektóre mądre strony internetowe, że to generalnie zawsze spalasz, spalasz, spalasz czterysta kalorii bez znaczenia na okres wytrenowania, jak, jak wyglądasz, ile, ile czasu biegasz, zawsze jest te czterysta kalorii, bo tyle jest godzina biegania. To jest bójda, nie możesz się tym sugerować. Twój organizm przyzwyczaja się do tej aktywności. Na początku będziesz spalać te czterysta kalorii. Po ośmiu dziewięciu miesiącach będziesz spalać dwieście pięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt kilokalorii. Tak jest, niestety. Ta aktywność dla Twojego organizmu staje się coraz mniej wymagająca, bardziej przyzwyczajasz się do tego, do tej aktywności, adaptacja postępuje. Co więcej, jeśli zaczniesz oblicz-, obliczać sobie współczynnik aktywności fizycznej P A L i przyjmiesz jeden przecinek siedem, to po tych ośmiu dziewięciu miesiącach spokojnie możesz założyć, że ta aktywność nie jest już wysoka, jest umiarkowana. Dlaczego? Twój organizm po prostu się do niej przyzwyczaił. Dlatego kupowanie planów internetowych, planów treningowych u nie wiadomo kogo nie jest takim dobrym pomysłem przy założeniu, że ta osoba sprzedaje ci plan i nie masz z nią kontaktu. Tak? Bez wywiadu i bez no, poznania twojej osoby taki plan nie będzie tak efektywny jak u osoby, która przeprowadzi wywiad, pozna cię na tyle, że będzie w stanie dobrać ten trening i będzie wiedziała, że na przykład bieganie dla ciebie godzinne to nie jest żaden, żaden wyczyn i bo ty biegasz piętnaście dwadzieścia lat i na pewno nie spalisz czterystu kalorii. Kolejne pytanie. Jem dwa tysiące kalorii i ciągle jestem głodna. Dlaczego? No i tutaj <laughs> to jest pytanie z serii nie ma na to odpowiedzi. Każdy jadłospis musimy bilansować oddzielnie. Nie ma diety uniwersalnej i zawsze mówię to swoim pacjentom. Nie ma diety uniwersalnej. Jeśli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Pytanie tego typu należy rozważać, rozważać inaczej. Co jest w tych dwóch tysiącach kalorii? Czy to są słodycze, czy to są chipsy, czy to jest na przykład kilogram warzyw dziennie. Bez poznania, dokładnego poznania i bez dokładnego wywiadu trudno powiedzieć, co tak naprawdę jest. Ale jest na to jedna rada. Poka- pokażę Wam, jak powinna wyglądać dobrze przeprowadzona redukcja, jakie powinny temu przyświecać zasady i czym powinniście się, powinniście się kierować. Przede wszystkim Redukcja prawidłowo przeprowadzona jest z uwzględnieniem waszego, waszej aktywności fizycznej, czyli dieta wspiera wasz cel treningowy. Tak, jeśli macie cel, za cel schudnąć, wtedy dieta powinna być odpowiednio dobrana i na ujemnym bilansie kalorycznym. Jeśli chcecie przytyć, dodatni bilans kaloryczny i trochę inny udział no, białek, węglowodanów i tłuszczy. Natomiast zajmiemy się redukcją, bo no, grupa tego wymaga i no, większość osób jednak chce schudnąć niż przybrać na masę. Zakładamy, że jesteście osobą, osobami aktywnymi, ćwiczycie i chcecie po prostu się wymodelować. Jak ta redukcja powinna wyglądać? Przede wszystkim redukcja dobrze zaplanowana uwzględnia niski deficyt, niewielki deficyt, czyli podręcznikowo według badań minus pięćset kilokalorii do tysiąca kilokalorii na dobę. Taki spadek, taki deficyt zapewnia tygodniowy spadek masy ciała o około, w zależności jak, jak sobie przyjmiecie, od pół do jednego kilograma. Oczywiście no, tysiąc kilokalorii to w ciągu tygodnia około jeden kilogram masy ciała mniej. Natomiast ja jestem zdania, że lepiej zrobić to na mniejszym deficycie, konsekwentnie, żeby ten organizm się przyzwyczaił do tego spokojnie, czyli zakładam deficyt trzysta do pięciuset kilokalorii zazwyczaj. Zazwyczaj. Dalej, zwiększamy ilość białka. Osoby aktywne fizycznie, fizycznie potrzebują większą ilość białka. Tutaj białko dla osób trenujących około dwóch gram na kilogram masy ciała. To jest taka wartość minimalna. Oczywiście im osoba trenuje bardziej siłowo, tym ta ilość białka powinna być większa. Tłuszcze od pół do jednego grama na kilogram masy ciała, węglowodany reszta. Jak to będzie wyglądać w praktyce, jakie są ilości, musicie sobie sprawdzić sami. Jeśli będziecie chcieli, mogę Wam taki filmik nagrać, jak to policzyć, jak to rozplanować. Napiszcie po prostu w komentarzu, zrobimy to razem. Co dalej? Zakładamy, że Wasza dieta jest do-, dobra, ok, czyli w takiej diecie powinniście zawrzeć około trzydziestu do czterdziestu gramów błonnika. Kto z Was liczy błonnik, łapka w górę. trzydzieści do czterdziestu gram błonnika. Błonnik pełni bardzo ważną funkcję w naszym organizmie. Mówiłem to między innymi w filmie o jelitach. Odporność też <laughs> idzie z jelit, o tym też postaram się nagrać filmik. Natomiast jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o błonniku, zapraszam do innych moich filmów.
Fakt faktem, na diecie redukcyjnej zwiększamy ilość błonnika nawet do czterdziestu gram na dobę. Woda mineralna to około trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała. Musicie pić po prostu. Żeby ten organizm miał co te, te toksyny wydalać, musicie pić wodę. E, oczywiście toksyny są zmagazynowane również przede, również przede wszystkim w tkance tłuszczowej. Ludzki organizm nie jest jakimś rezerwuarem, jeśli chodzi o toksyny i metale ciężkie, więc tutaj z tymi grupami i z, z tym wciskaniem aloesu, tak wiecie, no ostrożnie, w każdym razie naukowo nie jest. trzydzieści czterdzieści gram błonnika, trzydzieści mililitrów wody na kilogram masy ciała i, oczywa-, i oczywiście trening w strefie tętna od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent tętna maksymalnego i optymalny czas, w jakim powinniście się tutaj zmieścić, to jest minimum trzydzieści minut, optymalnie około godziny, chociaż to są wartości umowne. Często sprawdza się tak, że jeżeli jesteście w stanie ćwiczyć bardziej intensywnie, dłużej, wtedy ten, te, ta aktywność fizyczna może ulec, ulec modyfikacji i często u pacjentów stosuję in-, trening interwałowy. Jeśli są na przykład w stanie biegać więcej niż godzinę, dłużej niż godzina, wtedy te interwały się sprawdzają. Moi drodzy, no to w zasadzie w tym temacie, w tym, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapkę w górę. Napiszcie, co sądzicie. Zapraszam do dyskusji. Zapraszam do zadawania pytań. Jestem tu dla Was. Jeśli chcecie, żebym jakiś temat poruszył, pytajcie, dzwońcie, piszcie i do zobaczenia.